Robimy dzisiaj biszkopt. 5 jajek ubiłam ze 130 gramami cukru. Ubijałam 15 minut. Teraz stopniowo będę dodawała mąkę. 150 gramów mąki i jedna łyżeczka proszku do pieczenia. Oczywiście wszystko przesiane. Dodajemy pomalutku stopniowo mąkę i delikatnie mieszamy. Tak musimy połączyć z tą masą. Mąka połączona z jajkami, cukrem wylewamy do foremki. Piec nagrzany na 170 stopni, pieczemy 40 minut. Wyskrobać. Wkładamy do pieca. Pani, minęło 40 minut, biszkopt gotowy, jak zawsze przekręcamy do przestygnięcia. Kochani, biszkopcik przestygł, przecięłam na pół, a mam tutaj taką mocną kawę, dałam pełną łyżkę kawy na pół szklanki wody. I nasączamy nasz biszkopcik. Będzie kawowy. Nie dawałam cukru, bo biszkopt jest dosyć słodki. Ostatnio robiłam, mówiłeś, że mało trochę było tego, nie? Nasączony był mało.
Tak mało i za dużo cukru dałaś.
To nie da, tym razem nie dałam w ogóle cukru. No ja myślę, że wystarczy.
Bardzo dobrze, wystarczy, kochanie, bo znowu przecieknie i plamy będzie miał.
Wystarczy. I dajemy budyń, masę, znaczy budyń taki kokosowy. Gotowałam właśnie na mleczku kokos i dodałam masełko. I tym posmarujemy sobie nasz biszkopcik.
To takie fajne, kochani, dobre, że
Bo jak zastygnie, bo to jest takie właśnie, że jak rzadkie, ale jak zastygnie, to jest masa kokosowa taka.
to jest fajne, słodziutkie. Musimy pokazać ten budyń sam, jak się robi, bo
A już tam jest w naszych przepisach. Jest już, ja już pokazywałam.
to jest coś takiego dobrego, że można przepiękne ciasteczka z tym robić.
Gotuje się budyń kokosowy i potem się miesza z masełkiem utartym, z cukrem pudrem.
Fajne ciasteczka, takie te co żeśmy robili, pamiętasz te, jak one się nazywają, takie dziwne te, o, macaroons, te makaroniki takie, no.
Makarons, te makaroniki. Tak, były pyszne.
Do nich ten budyń tak pasuje.
No bo jak włożymy do lodówki, ona jest rzadka ta masa, ale jak włożymy do lodówki, to wszystko ładnie zastygnie, bo jest masło, to wiadomo, że masło zastygnie, ale nie daję wszystkiego kremu, bo będzie za dużo.
Nie, nie, nie za dużo. Za bogato będzie.
Zostawimy sobie, zostawimy do czegoś sobie.
Wstawimy, zrobimy jeszcze jakieś ciasteczko.
Tak, bo teraz na to Chcę dać trochę owoców.
Babeczki czy cokolwiek.
Właśnie zostały nam brzoskwinie w syropie. To właśnie chcę dodać, no bo szkoda ich zmarnować. To będzie taki owocowy torcik. Kremowo-owocowy. Teraz drugi krążek nasączę, ale tak już delikatniej, żeby za bardzo mi się nie rozmiękł, bo potem go nie nałożę.
Nałożyć, kochanie.
Mogłam z góry nasączyć, ale zrobię.
Dasz radę. O, wystarczy, wystarczy, wystarczy.
Tak, wystarczy. Teraz szybciutko.
I raz, dwa, żeby się nie rozleciał.
Raz, dwa. Nakładamy.
O.
I nałożone.
I wyszedł muchomorek.
<laughs> Muchomorek.
O, taki trujący. Ten to jest najbardziej trujący.
I teraz musimy założyć już rant. I chyba będziemy musieli dać ten plastik, żeby podwyższyć właśnie. Bo jak wlejemy, jeszcze będą owoce, galaretka, to żeby nam czasem już nie wypłynęło, wiesz, poza.
Tak, to za chwilkę.
Za chwilkę nałożę sobie teraz ten rant. A teraz na górę dajemy ubitą śmietanę, do której dodałam troszkę cukru pudru. Śmietankę wszystką damy. Zawsze dawałam do środka, ale dzisiaj dałam kremik, to śmietankę dam na górę. A na śmietankę truskaweczki, nasze już lokalne, pyszne.
To zobaczycie właśnie, jak ze sklepu będzie video.
Tak, akurat promocja była. Były tanie truskaweczki. Śmietanka rozsmarowana. Układamy teraz truskaweczki. Tak, pokroiłam na pół. Były takie nie za duże.
No czekaj, mogę jedną złapać, bo mówiłaś, że są dzisiaj nie za słodkie.
No nie za słodkie, ale są pyszne. W smaku są dobre, ale nie są za bardzo słodkie. U nas za dużo deszczy było ostatnio.
Pycha.
Dobre? Tak, lokalne to już, wiesz, są soczyste.
Bardzo dobra. W tym roku, kochani, co drugi dzień pada deszcz.
Tak, dużo deszczy u nas. No i tak w kółko poukładam. Tą dużą to zjem.
Zjadaj, zjadaj. To, co najlepsze, trzeba zjadać.
A w koło dam troszkę jeżynek. Też są dobre, słodkie. Próbowałam, są bardzo dobre jeżyny. A tu do środeczka damy jeżynkę i malinkę. I teraz to wszystko zalejemy naszą tężejącą, już tak tężeje ta galaretka, truskawkową galaretką. Tak, wlewam wszystko. Nawet jak pójdzie na boki, to nie szkodzi.
Wszystko się rozejdzie na boki.
Tak, fajnie. O, jak pięknie. I kochani, do lodówki, do stężenia na dobrych parę godzin. No i nasze ciasto gotowe. Po paru godzinach w lodówce kroimy.
Dla mnie bardzo ładnie wygląda.
Zobaczymy, jak będzie smakowało.
O, na pewno. Te biszkopty, co ty robisz, to są takie smaczne.
To nasączyłam, naponczowałam kawą. Samą gorzką kawą. Och, taki duży kawałeczek.
Fajnie, ładne.
Wow. Jak on wygląda? Wow, pięknie.
No i ciasto gotowe, kochani. Próbuj, kochanie.
Taka widelczyk sobie złapię, szybciutko spróbuję.
Ja później spróbuję do kawki.
Najpierw tą kokosową masę, bo ja lubię tą.
A ty mów, mów, jak smakuje. Tak jak zawsze.
Jak zawsze.
Zawsze pysznie wychodzi. Dziękujemy, kochani, za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego.
Na razie smacznego. Pycha.